Tutaj zobaczcie, przychodzi do Was szóstka mieczy i ona pokazuje postać, która wyrusza do przodu po jakimś trudnym okresie i spokojnie, no tutaj nie sugeruję, że będziecie mieć trudny okres, wręcz przeciwnie, dla osób, które ostatnio czuły, że tkwią w miejscu, albo że właśnie pewna decyzja no, musi zostać podjęta, ale zwlekaliście z nią, to teraz czujecie takie słońce na horyzoncie i powiew wiatru, jeśli można to tak nazwać, bo ewidentnie tutaj przychodzi do Was taka energia również do tego, aby powoli, małymi krokami, ale zacząć zmierzać w jakimś kierunku. I być może część z Was na przykład rozpisze sobie plan treningowy, czy diety, czy być może plan związany z nauką, tak jakby długofalowo, nie tylko na powiedzmy tydzień, miesiąc czy trzy miesiące, ale bardziej na lata.